46. sesja Rady Miejskiej odbyła się w środę 26 lutego w Urzędzie Miasta. Rozpoczęto ją od uczczenia minutą ciszy ofiar ostatnich wydarzeń na Ukrainie. W porządku obrad znalazło się zaledwie 17 punktów, z których większość nie wzbudziła zainteresowania radnych.
Podjętych zostało 5 uchwał na tej sesji. Były też tematy związane ze sprawozdawczością, czy tematy dotyczące oświaty i spraw społecznych. Jeśli chodzi o uchwały, to jak zwykle zmiany w budżecie związane z bieżącą realizacją. Później druga uchwała dotycząca transportu między gminami, wyboru, następna kolejna wyboru wiceprzewodniczącej Komisji Spraw Społecznych i Rodziny, no i dotycząca spraw społecznych, wsparcia dla pomocy społecznej w ramach tam priorytetu określonego. I jeszcze była taka poprawka w projektu uchwały omyłkowa dotycząca obwodów wyborczych, granic obwodów wyborczych. No i następne to interpelacja, sprawy różne. W tym punkcie wnioski radnych. Była dosyć szeroka dyskusja. Troska jak zwykle o sprawy gospodarcze, majątkowe, porządku, ulice,
Najwięcej emocji i dyskusji wywołał temat zadaszenia toru łyżwiarskiego przy Strzeleckiej. Za to po raz kolejny radni nie znaleźli czasu, by zająć się problemami dotyczącymi stref płatnego parkowania zgłaszanymi przez mieszkańców miasta.
ale zdominował temat zadaszenia toru łyżwiarskiego w Tomaszowie Mazowieckim. I w tym temacie bardzo dużo radnych zabierało głos. Wypowiedział się również pan prezydent, przedstawił radnym swoje działania podejmowane w tym zakresie, wyjazdy do Warszawy, do Łodzi, spotkania z ministerstwie, z różnymi osobami.
Panie Przewodniczący, czy może Pan powiedzieć, skąd to przebudzenie radnych i zainteresowanie torem, bo jeździmy na te imprezy, które odbywają się na torze. Ja tam przez 2 lata, 3 lata, 5 lat nie widziałem żadnego z radnych.
No chyba to, że olimpiada obecna i nasi
Czy tani populizm?
no chcieli się być może radni pokazać i zatroszczyć o ten tor łyżwiarski.
Dobrze, że prezydent powiedział, że to nie bobsleje, bo teraz bobsleje.
Tak, no ten tor pamiętamy jeszcze, że przecież żeśmy 2,5 miliona przeznaczyli w poprzednim roku na maszynownię, żeby tam ją zbudować. Dalsze dofinansowanie jest ze środków zewnętrznych. No i ten tor, uważam, należy zadbać działań, które tutaj przedstawiali. No, że tak głównie na tej sesji, no to chyba wiadomo, chcieli wszyscy jakoś podkreślić. No i zostało przyjęte stanowisko prezydenta Rady Miejskiej w zakresie podjęcia działań dotyczących zadaszenia tego toru. Pan prezydent wskazał ścieżki postępowania. Sądzę, że radni ci aktywni, co się na tym sporcie znają, bo ja to wiem, zdaję sobie sprawę, natomiast nie jestem specjalistą od tego sportu. Także tutaj należy Podkreślić, że sądzę, że wraz z tym stanowiskiem, które zostało podjęte dzisiaj na sesji, dalsze działania odpowiednich osób zainteresowanych, zaangażowanych i fachowców podejmą dalsze kroki.
Strefy płatnego parkowania.
Strefy płatnego parkowania, ten projekt uchwały został zdjęty z porządku obrad. Były dwa wnioski, jeden z Komisji Budżetu i Działalności Gospodarczej, drugi z Spraw Społecznych, Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej. Były one przedstawione. Ja odczytałem jeden, a drugi już wcześniej uprzedził mnie sprawozdawca, naczelnik. I jeszcze wpłynął wniosek od klubu radnych Porozumienie Ludowe. Jednak w wyniku dyskusji radni doszli do wniosku, że ten temat jeszcze trzeba zgłębić, trzeba bardziej przeanalizować, uszczegółowić i postanowili przesunąć w głosowaniu i skierować do pracy w komisjach merytorycznych jeszcze przed następną sesją i sądzę, że będzie to już rozstrzygnięcie na następnej sesji. No, jest to temat dosyć, no może, no ciekawy różnych pytań ludzi do mnie, do...
Właśnie interesuje nas temat przywilejów dla radnych.
Jeśli chodzi o przywileje radnych i tam pozostałych, to była podjęta uchwała w zeszłym roku też w marcu, gdzie wszyscy przyjęli, a obecnie, na obecną chwilę jak gdyby chcą się wycofać z tych przywilejów.
Ja rozumiem, że pytanie dotyczy opłat parkingowych i tego, że w uchwale, która ustanowiła w Tomaszowie Mazowieckim płatne parkowanie, strefę płatnego parkowania, od początku istniał przywilej dla radnych, dla starosty, prezydenta, członków zarządu powiatu do tego, żeby wykupić bardzo tani abonament i właściwie dzięki temu jakby cała ta grupa, która ustanowiła tę strefę płatnego parkowania, nie odczuwała jej dyskomfortu. To trzeba było zmienić.
Panie radny, łatwo tak ustalać cennik, mając przywileje, prawda?
No właśnie, i to było nie w porządku. Ja, proszę Państwa, od początku nie byłem zwolennikiem, nie jestem i nie będę płatnego parkowania w mieście, a już na pewno nie w takiej wersji, w której robi to zamiast zarabiać nasza spółka TTBS, czy nawet sam Urząd Miasta. Tak jak to ma miejsce w przypadku targowiska miejskiego, gdzie my mogliśmy te 2-3 miliony złotych zarobić, zostawić w mieście, przekazać nasze potrzeby. Oddaliśmy to w ręce obce, w dodatku właśnie w tym stylu, o który pan pyta, czyli zachowując jeszcze tutaj specjalne przywileje dla niektórych, w tym przede wszystkim radnych. Nie głosując, nie popierając tej uchwały, nie poparłem tego od początku, ponieważ ta dyskusja dalej trwa i teraz były szczegółowe zmiany uchwały o płatnym parkowaniu, niektóre zresztą bardzo rozsądne, jak na przykład umożliwienie przedsiębiorcom spoza strefy wykupienia abonamentu w strefie, żeby mogli z nich korzystać i na przykład mieszkając jakiś przedsiębiorca w Białobrzegach, po tej zmianie, która tu jest planowana, będzie mógł wykupić abonament, żeby pizzerię, czy sklep, czy jakiś inny punkt handlowy, który ma w centrum, będzie mógł tam swój samochód służbowy parkować, korzystając z abonamentu dla przedsiębiorców. To wcześniej nie było możliwe. Ale przy tej okazji też pojawił się problem tego, że zaproponowano jeszcze rozszerzenie tej grupy uprzywilejowanych osób do parkowania bardzo taniego na podstawie bardzo taniego abonamentu. Jestem temu zdecydowanie przeciw. Ja jako przewodniczący Platformy i radny miasta i myślę, że moi koledzy z Platformy też udokumentowali swoimi głosowaniami, że są temu przeciw. Dlatego, że tak jak pan słusznie powiedział, jeżeli ustanawiamy to prawo, które jest bardzo dolegliwe dla naszych mieszkańców, wiemy doskonale, ile jest reklamacji, ile jest nerwów ludzkich, ile jest nieporozumień. Powinniśmy podlegać temu w taki sam sposób. Radni posiadają dietę, z której muszą pokryć swoje koszty funkcjonowania, w tym między innymi ewentualne koszty parkowania. Nie ma tu żadnego populizmu, tylko to jest zrównanie, uznanie, że jesteśmy tacy sami jak mieszkańcy i jeżeli mieszkańcom to zafundowaliśmy, powinniśmy tak samo być narażeni na kłopoty z tym, że trzeba pójść do tego parkomatu, trzeba kilka złotych zapłacić. Mi było wstyd, że taki przywilej istnieje, skoro były zmiany w uchwale, była okazja ten temat poruszyć. Wydaje mi się, że przekonałem większość radnych, przynajmniej na gospodarce komunalnej, na komisji przed sesją. Wygraliśmy to głosowanie i wydawało mi się, że dzisiaj na sesji to przejdzie. Ponieważ jednak temat został zdjęty, odsunięty w czasie, nie jestem pewien, jakie będą losy też i tego punktu, ale ja będę i moi koledzy z Platformy będziemy konsekwentnie się domagać tego, żeby radni i inni ważni urzędnicy byli traktowani tak samo jak każdy mieszkaniec. Myślę, że mieszkańcy powinni to doskonale odebrać jako po prostu wycofanie się z pewnego błędu, który kiedyś popełniono, uchwalając tą uchwałę, której ja od początku nie popierałem, też podkreślam.